Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, kto z nas jest najmniej wychowany. Znaczy ja wiem, kto jest najmniej wychowany, tutaj pokazujesz.
Ej, nie. Może na siebie patrz.
W sumie parka zakochańców jest chyba najmniej
Dziękuję, dziękuję.
No trochę
wychowana.
Kamuś zawsze takie miłe słowo na
takie. Nie, czy wychowany jestem dobrze, ale nerwowy jestem bardzo, wiesz?
Najbardziej obrzydliwa.
Jola!
Trochę.
W każdym razie w dzisiejszym odcinku podzielimy się na pary, tak dokładnie, podzielimy się na pary i będziemy musieli sprowokować drugą osobę do tego, żeby przeklnęła. Jeżeli druga osoba przeklnie, wygrywa 500 zł, ta osoba, która zmusiła drugą osobę do przeklnięcia. Jeżeli ktoś pierwszy przeklnie i nagracie to, musi być to nagrane.
Musi być nagrane.
Musi być nagrane, że druga osoba...
Będzie dyktafon, telefon, kamery.
Podsłuch.
Tak.
Dokładnie. Jeżeli zmusicie drugą osobę, żeby przeklała, wygrywacie 500 zł. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. A mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania, bo zaraz zaczynamy losowanie, grę w butelkę, kto będzie z kim w parze. Wy pewnie byście byli...
Ej, nie, no czy my już wybraliśmy. No nie bierzemy w tym udziału.
Jak wy byście byli razem w parze, to druga osoba by przegrała w przeciągu minuty chyba, nie?
Chyba żartujesz, Kamuś.
Ej, nie no, ja chcę być razem. Fajnie będzie.
O, ty Wiola się już cieszysz, bo już wiesz, że przegrasz, nie?
No właśnie.
Zapraszam Państwa do oglądania! No Jaszczur, no losujesz.
Aha, no aha.
Sobie parę, tak?
Pary, tak? Nie, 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 nie.
Nie, po
A co?
Losuj,
prostu.
Aha.
losuj.
Że ten i dwa razy jak wypadnie.
I potem druga osoba.
Ła, ale się kręci, ale się kręci, ojoj.
Dobra, dredziarz z kim?
To ja! To ja!
Nie, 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 nie. To jest nikt.
Jaka?
Dobra, dawaj, kręć.
A to jest jakiś...
Ja wiem o tym, że tak chcę, ale...
Wiola, Wiola! To będzie para śmierci.
Nie, los tak chce, los tak chce.
To będzie para śmierci. Sprawdzamy, kto następny w parze.
Czemu ty to tak kręcisz, tak w ten sposób?
Przepraszam.
Ja? Z kim?
Ty. Ojej, ja wiem.
Rafałem.
Trener.
O, z Treneiro.
Mi się wydaje, że nikt, bo to jest połowa, to jest połowa, to jest połowa.
Nie no, A no właśnie, to jest
Nie, tu też była
Połowa, no połowa.
połowa!
połowa, tu też była połowa, więc to jest połowa.
Jeszcze raz, jeszcze raz,
Dobra, losuj.
Jeszcze raz?
jeszcze raz. Połowa.
Stańcie bliżej siebie.
Możesz umieć kręcić butelką.
Przepraszam.
Dobra, Jaszczur.
Ja.
Ja z tobą?
Jaszczur, jesteś ze mną. Doprowadzę cię do przeklnięcia.
Po to mam długie nogawki. Dobra, to ja.
Dobra, Nel z kim? Wyłaźcie z kółka.
Już. Ja chcę, żeby to był Adam, bo Adama tak łatwo wkurzyć.
Będzie krzyczeć.
Dobra, trener.
Trener.
Także mamy już parę ustalone. Zapraszam Państwa do oglądania. Jaszczurka, kochanie, nie przeszkadza ci to?
No. No. Nie.
No to <clears throat> odejdź.
A tobie?
Nie, mi to przeszkadza akurat.
No tak?
Dobra, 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 Jaszczur, Jaszczur. Ja nie przeklnę tak szybko, nie martw się.
Dlaczego? Nie przekniesz?
<laughs> Nie, nie przeklnę, odejdź, dziadu.
Ale co, sam zacząłeś, coś prujesz.
Sam zacząłem, bo myślałem, że ta broń będzie dobra, ale ta broń nie jest raczej dobra w stosunku do ciebie, no.
Ale nie uciekaj. Widzisz, odwróciłem to.
Odwróciłeś to, tak?
A mogę twoje stópki pomacać?
Nie, nie możesz moich stópek pomacać. <laughs> Dobra, stary, stary, lepiej daj im kamerę, bo oni nie mają czym nagrywać. Idź daj dredziarzowi kamerę, niech nagra Wiolę, a nie próbujesz mnie. To ma być też naturalnie, nie możesz przeginać.
Ty będziesz ciężki chyba, co?
Ja będę ciężki. Ja tak łatwo nie przeklnę.
Ja też będę ciężki. Dobra, dawaj, to dam im to, tak? Daj.
Nie, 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 musisz dać swoją kamerę.
A swoją mam im dać?
Tak, Jaszczurka. Troszeczkę się pomęczymy. Powiem wam szczerze, że z Jaszczurem będzie ciężko, bo Jaszczur nie przeklina jakoś mega, mega dużo. Wiolka, Nel, trener, oni potrafią przekląć, także ich mi się wydaje, że łatwo będzie wyeliminować z gry. Najciężej wydaje mi się, że będzie wyeliminować z gry Adama, bo Adam praktycznie w ogóle nie przeklina, ale wydaje mi się, że też będą posuwać się do takich kroków, których po prostu no, będą przeginać, także ktoś w końcu nie wytrzyma. Jestem ciekawy, kto w dzisiejszym odcinku wyjdzie z 5 pakami, czy ja będę musiał oddawać 500 zł Jaszczurowi, czy on odda mi.
Nel, słońce, powiedz mi jedno. Czemu ty się puszczasz i Hubert się puszcza? Ty się puszczasz z Adamem, a Hubert się puszcza z Fagatą.
Ja z Adamem! Z Fagatą!
Tak.
Znaczy, ja wiem, że ty mnie próbujesz zdenerwować.
Jak możecie być w takim związku?
No bo nikt cię nie puszcza. Ja wiem, że ty mnie próbujesz zdenerwować, ale nie wyprowadzisz mnie z równowagi przez takie akcje.
On pokazywał mi fotki z nią w łóżku, sam na sam.
Hubert z Agatą. Wow.
No, chciałabyś to zobaczyć.
No, bardzo bym chciała, zaraz się go spytam.
No, ale ty nie jesteś lepsza.
Takie super focie. Ja nie jestem...
Ja z Adamem mam lepszy kontakt od ciebie i pokazywał mi.
O nie! A pokazywał ci Adam nasze zdjęcia, tak? To może ty jesteś zazdrosny.
Pokazywał. Powiem ci, że masz słabą figurkę, nie? Na tych zdjęciach.
Weź, nie zdenerwujesz mnie tym.
Jak nie?
No?
Naprawdę, jesteś płaska.
A widzisz, ty musisz prosić innych ludzi, żeby robili ci zdjęcia, jak mają stosunki, bo ty nigdy nie możesz mieć laski.
Jesteś płaska jak deska. Że co?
To dlatego ty się tutaj do mnie prujesz o takie rzeczy. Po prostu ty, you're not getting it.
Mów po polsku.
Nie.
Puszczacie się nawzajem. To nie jest związek.
Oh, that's gonna make you annoyed. If I just speak English now, that's gonna piss you off, isn't it? That's gonna be really funny.
Nie wyprowadzisz mnie z równowagi, że mówisz po angielsku.
Are you sure? Because this gets very annoying. This gets very, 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 very annoying.
Nie, ta rozmowa nie ma sensu z tobą.
O! Wiesz, co też nie ma sensu? To, że Hubert się puszcza. Ja też nie, nie, nie.
Puszcza się. Tak. Są na to dowody.
Co, przyszedłeś mnie denerwować?
Chciałem widzom grubego, tłustego, obleśnego wieloryba pokazać.
Dziękuję.
Dzisiaj robisz kotlety.
Tak, od swojego nazwiska. Ej, a właśnie, ja w ogóle widziałam, jak na internecie krąży filmik Nel, jak jest goła, wiesz?
Niedobre będą. Ohydne są. Jesteś obrzydliwa. Czemu to robi? Tak? Sam ją nagrałem.
Tak, strasznie.
Telefonem nagrałem.
Właśnie, nie, tam właśnie był inny chłopak całkowicie. No twoja Nel to była taka, no przed tobą to ona łatwa, co nie?
Tak? Tak? A czemu taka tłusta jesteś? Strasznie łatwa.
Co strasznie była łatwa.
Bardzo, bardzo, bardzo łatwa.
Dużo takich filmików, jak się gdzieś dotyka i w ogóle krąży, nie?
No bo ciebie nie chcę dotykać.
A no, o widzisz.
Ja bym cię nie dotknął kijem.
Nie, dotknąłbyś mnie.
Tak.
Codziennie mnie próbujesz dotykać, niestety, tak.
Tak? Czemu kłamiesz?
Ale wiesz, że w ogóle jesteś tutaj taki bezużyteczny.
Ja strasznie.
Tak, jesteś bezużyteczny w ogóle. Wiesz, że w ogóle wzięłam cię tylko do tego, że po prostu zrobisz wszystko. Byłeś takim debilem, nieudacznikiem, no.
Tak? I co dalej? Już?
No co? No na razie tyle.
Skończyło się?
No jeszcze na razie tyle.
A, na razie.
No na razie tyle.
A co chcesz mi jeszcze powiedzieć dodatkowo?
A, zostawię to na później.
Znowu szlugi jarasz? Ale jesteś obrzydliwa.
No tak.
Ale ty też ciągle palisz codziennie, ale przed widzami kłamiesz, że nie palisz.
Jebać w gębę. Ja nie palę?
Ale ty palisz.
To palę czy nie palę?
No palisz, ale przed widzami kłamiesz, że nie palisz, a palisz non stop.
Cały czas szlugi palę.
Tak.
Ale to ty jarasz cały czas.
No ja też jaram cały czas. Ale teraz już mniej niż kiedyś.
A ja nie. Ja nie palę w ogóle.
Nie, ale nie. Palisz non stop.
Czemu?
No nie wiem, ciebie się zapytać, czemu palisz.
No ale czemu mówisz, że palę, jak nie palę?
No bo palisz, tylko kłamiesz.
I czemu widzów okłamujesz cały czas?
Nie, to ty ciągle kłamujesz widzów.
Czemu widzów kłamiesz tak cały czas?
Ale ja nie kłamię.
Po co to robisz?
Ale jak chcesz, to tak samo myśl.
Przecież to ja przyszedłem cię nagrać, widzów pokazać, co ty gadasz za głupoty w ogóle. Nagrać grubą krowę, a nie to, co gadasz.
Okej. No przytyło mi się troszkę, wiem.
Strasznie. Mogę jeszcze ponagrywać?
Patrz. Patrz.
Jest. Obrzydliwa. Czemu taka obrzydliwa jesteś?
A nie wiem, bo tak się urodziłam.
Taka...
Tak.
Taka?
Ale wiesz, że jesteś ogólnie taki żałosny, bo tak naprawdę twoją taktyką jest to, co innych ludzi, czyli obrażanie innych, nie?
Ale ja cię nie obrażam, to ty mnie obrażasz cały czas, nie ja ciebie.
No. Aha, ty mnie nie obrażasz. No dobra.
Nie, tylko powiedziałem, że jesteś wielorybem.
No, a to nie jest obraza w takim razie?
No dla ciebie to jest jeszcze takie zdrobnienie, nie? Mogę polecieć grubiej, ale wtedy bym przeklnął.
Nie, to nie jest. No to może przeklnij, nie chcesz przeklnąć?
A nie...
No weź, dlaczego?
Nie. O, ała, nie ciągnij mnie za włosy.
Ojej, ale masz fajne te dredy. Ojeju, a może coś byśmy podpalili?
Ej, czemu chcesz podpalić moje włosy?
Daj, no bo w ogóle ci nie do twarzy ci w tych dreadach.
Ej, ale nie pal mi włosów. No. Generalnie nie możesz mnie palić koszulki.
A dlaczego?
Bo ty nie możesz mnie dotykać. Ja cię nie dotykam.
Ale ja cię mogę dotykać. A może ja cię lubię dotykać?
Znaczy, ty mnie nie możesz.
No ty mnie nie chcesz, więc ja cię będę dotykać.
Jaszczur, wiesz, że Wiolka tam napluła ci, że jesteś tak obrzydliwy, nie?
Ale ty miałeś wkurzać mnie czy Wiolę?
No ale ci napluła?
Ada!
Co się dzieje? Maciuś?
Dawaj!
Ojej, co się dzieje, Maciusiu?
Co ty robisz?
Co się dzieje? No to czemu się denerwujesz?
Po co? Tak chcesz to zrobić? Tak chcesz?
Ale maluszku, nie denerwuj się, maluszku. Maluszku, gdzie się denerwujesz?
No!
Co się dzieje? Co?
Zdejmuj ten telefon.
Nie ma...
Zdejmuj!
Jak? Ale czemu uzależniony jesteś od telefonu, Maciuś? Maciusiu!
No Adam!
No co?
Po co tak robisz?
No jedno słówko i dostaniesz telefon.
Jakie słówko? Daj telefon, moja własność!
Nie ma, no musisz sięgnąć, to ty nie dajesz rady?
Daj, odejdź. Nie, nie próbuj mnie zdejmować.
Dobra, ja idę z Jaszczurem spróbować.
<laughs> Dobra, okej, nie ma problemu.
No.
A co się dzieje, Maciuś, maluszku? No dasz radę.
<laughs> Grubo jest z nim, Adam.
<laughs> No dasz radę.
Co?
Już jest blisko, już jest blisko, Adam.
Dawaj, coraz bliżej.
Idź stąd. Ja sam wyjmę ten telefon, idź stąd.
Dawaj, dawaj.
Ale ja ci pomagam, tak?
No to pomóż mi go zdjąć, a nie?
Ale to nie jest moja wina, że...
A nie mi go!
To nie moja wina, Maciuś, że jesteś taki mały, no co ty?
No!
Ej, Maciuś. <laughs>
Idź stąd!
No dawaj, dawaj, dasz radę.
Co? W dół!
Dawaj, dasz radę, nie poddawaj się.
Ja...
Poddajesz się, ale słaby jesteś.
Co poddajesz się?
Jaki słaby Maciuś, ojej, ojeju, jaki słaby jesteś. No dawaj, co się denerwujesz się?
No ale będziesz mnie ściągał, no!
Denerwujesz się? Nie denerwuj się, Maciuś.
Ojej, ale waleczny jesteś. Ale waleczny, dawaj, dawaj, tylko że nie z tej strony, nie? Ups, o, ojej, ojej. Nerwy puszczają? Puszczają nerwy? Czy spokojny jest Maciuś? Może jakieś coś na uspokojenie, co? Jakąś meliskę zaparzyć?
Goń się!
Co, nie chcesz telefonu jednak?
Idź stąd!
Nie chcesz telefonu?
Idź stąd, sam sobie go wezmę. No po co? Co chcesz?
A, no dobra, okej, idę.
Nie uda ci się, idź stąd.
Idę. Uda mi się, uda się, nie martw się.
Smaczny obiadek, jaszczur?
Tak.
Smakuje ci, tak?
Aha.
Nawet pomimo, że Wiola ci...
Słuchaj, jak ja bym tam się wydaliła nawet, on by to zjadł. Więc do kogo, ja nie wiem, do kogo ty mówisz.
Słabo ci idzie.
On i tak to zje. Ale marnujesz mój obiad!
O!
On już tego nie zje!
Ja już tego nie zjem.
To no to dawaj, ja zjem więcej.
Ja!
I super. Dziękuję, gratulacje.
Ziemniaczki z tym barkiem?
Wiolę zdenerwowaliście.
W sumie też spróbuję takie ziemniaczki z tym barkiem.
Ja cię potem zdenerwuję poza grę.
A jaki to ten bark? Jaki to?
Nie wiem, no jakiś normalny.
Jabłko mięta?
Ale to nie...
Próbuj tego nie zjeść!
Nie zjem tego.
A przysięgam, że wszyscy nie lubią obiadu.
No i widzicie, przez was Wioli jest smutno teraz.
Jak to co on zrobił teraz?
No przez was. Ale wy razem tak zrobiliście i smutno jest teraz Wioli.
No to oddaj się te picie już do szklanki, co? No masz.
Jakie tam, Boże.
Ale jesteś obrzydliwcem, nie? Ja nie przeklnę tak szybko. No co tam, jaszczureczka? Chyba nie jesteś zły. Słuchaj, ogólnie to na śniadanko też ci coś doleję do jedzonka. Wiesz? Nie denerwuj się tak, jaszczurka. Obiecuję ci, że będziesz mieć najgorsze posiłki, jakie kiedykolwiek jadłeś. Będziesz mieć dolewane, psute każde żarcie. Każde żarcie, które będziesz jeść. Każde, rozumiesz? Wszystkie ci zepsuję. Zniszczę ci po prostu te żarcie. Będziesz żreć tutaj, jak będziesz przez ten cały czas, będziesz jeść najgorsze gówno, jakie jest możliwe. Gówno to nie jest przekleństwo, jaszczurka. Także nie martw się, pożygasz się i gwarantuję ci, że będziesz mieć najbardziej niemiły pobyt, jaki kiedykolwiek sobie mogłeś wyobrazić w życiu. Rozumiesz? Jaki kiedykolwiek mogłeś sobie wyobrazić w życiu.
Co za kurwa jebana będzie mi jedzenie niszczył? Wiesz, że to kurwa kocham. Co za down. Ja mu dam. Co? Myślicie, że ja go nie wkurzę? Patrzcie, co ja mu zrobię. Bierzemy, cyk. Co za złom, jeszcze mam jakiś gówniany komputer. Usuńmy mu film. Nie będzie miał daily. Śmieć. Do śmietnika to. Pyk. A co on myśli, że ja go nie umiem wkurzyć? Jeszcze opróżnię mu kosz, żeby ze śmietnika nie wyciągnął. Aha. I co, nie będzie daily? Powiem mu pod koniec odcinka, zobaczymy jak się wkurzy cwaniak, co? On kocha to, ja kocham jedzenie. Zobaczymy, kto kocha swoje bardziej. Ja wytrzymałem przy nim. On? Myślę, że wymięknie.
Po prostu jesteś zły, bo ty nie możesz, a ja mogę, tak? O to chodzi.
Wiesz, że ja nie przeklnę, nie uda ci się to, nie.
Przekniesz, ja wiem, że przekniesz. Ja czekam po prostu na ten moment.
Co? Jeszcze nikt nie przegrał?
Nie, Kamuś, ale w sumie mogę z tobą na słowo, tak w sumie, jakby nie patrzeć, bo mamy bardzo ważny temat do przegadania. Chodź.
To ważny temat do przegadania?
Tak, chodź, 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 chodź. Ty nie podsłuchuj.
Co jest?
Słuchaj, bo ja nie wiem, jak go zdenerwować.
Jak nie wiesz jak? To bardzo proste. To znaczy, ja ci nie mogę pomóc, no.
Jak nie możesz?
Pomóż mi, to dla kontentu. Zrób to dla kontentu.
No dobra, ale ty mi potem pomożesz z jaszczurem, tak?
Dobra, deal.
Ja ci pomogę. Mogę jej pomóc?
No to chyba obydwoje wiemy jak. On ma obsesję. Dokładnie.
Trener! Mam dla ciebie bardzo dobrą wiadomość, wiesz?
Nie uda ci się mnie wkurzyć, sama o tym wiesz.
Wiesz, że Bóg nie istnieje?
Jak nie istnieje?
No nie istnieje.
Istnieje.
Bóg jest wymyślony przez kapitalistów. Cała religia. Religia jest konceptem.
Ale co? Powtórz.
Bóg nie istnieje. A wiesz co? Wiesz, że ja chodzę na czarne msze?
Co ty kurwa powiedziałaś?
Chrześcijaństwo jest... Przegrałeś!
Stary, przegrałeś.
Przegrał.
Stary, przegrałeś, ale co ty robisz w ogóle, stary?
I to tragicznie przegrał.
Weszła na ten temat, jaki nie lubię gadać, no sam wiesz.
No bo Bóg nie istnieje.
Ale stary, dobra, koniec gry, wygrałaś,
Ja wiem, że wygrałam.
i stary.
Fantastycznie wygrałam.
Stary.
Co wy robicie?
Co robimy?
Bóg nie istnieje, wygrałam w tym momencie. Jesteś ze mnie dumny? Wygrałam 500.
Jestem przerażony nim.
Dobra, dobra.
Dalej z tej chaty!
Dobra, uspokój się.
Ty, z jaką lafiryndą ty tam piszesz, co? Co to za szmula kolejna?
Z mamą piszę, a nie z żadną lafiryndą.
Z mamą piszesz, a to co? Umawiasz się, spotkanie we dwójkę? Kolacja ze śniadaniem, tak? Czy jak to jest?
Piszę z mamą, możesz zamknąć mordę?
Ale o czym z nią piszesz? Na co się umawiasz? Bliskie spotkanie? No odpowiedz mi na pytanie, co?
Wkurzasz mnie już, mam w dupie ten film, czaisz? Masz zamknąć pizdę, masz zamknąć pizdę w tym momencie.
O, no to właśnie go przegrałeś. No przegrałeś już, to już nie ma film.
Dobra, ale odłóż tą kamerę.
Ej, no, przecież to kamera jest, uspokój się.
Odłóż tą kamerę. No mam w dupie tą kamerę. Na rodziców się nie najeżdża. Czaisz to?
No ale to tak musiało wyjść już.
Nie, tak nie musiał. Odłóż tą kamerę. Odłóż tą kamerę, masz to masz mi przeprosić w tym momencie.
No, ale po co mam...
Masz mnie przeprosić moją mamę.
Ale to ciebie za co mam ciebie przepraszać?
Tak, na kamerze masz to być. I moją mamę na kamerze. Za to, że obraziłeś moją mamę. I zaraz w mordę dostaniesz.
No ale jak, no na kamerze mam przepraszać?
To zaraz wyrwiesz w mordę.
Jak na kamerze, no?
Nie obchodzi mnie to, zaraz wyrwiesz w ryj. Odłóż tą kamerę w tym momencie. Odłóż albo ją oddaj i masz na kamerze mnie przeprosić.
Ale jak na kamerze mam cię przepraszać?
Oddaj. Masz mnie przeprosić, nie obchodzi mnie to.
No przepraszam cię i twoją mamę też, co?
Nie. Nie, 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 masz na kolanach przeprosić.
Jak na kolana?
Masz na kolanach przeprosić w tym momencie. W tym momencie masz na kolanach przeprosić, powiedziałem. Przepraszaj.
Serio? Na kolanach?
Przepraszaj.
Przepraszam cię i twoją mamę.
No i ma to się więcej nie powtórzyć, zrozumiano?
Nie powtórzy się.
Wygrałeś sobie te 500 zł i wsadź sobie w dupę.
No chociaż tyle mam.
Neli, ja ci pomogłam z trenerem, więc ty musisz mi pomóc z dredziarzem.
Znaczy to bardziej mi kamuś.
No właśnie, ja bardziej pomogłem.
Nie, bardziej je.
W ogóle jak jaszczura zdenerwować, bo ja już totalnie nie mam pomysłu.
Jaszczura?
Jaszczura? Zaraz ci...
Ja myślałem, że na żarcie, bo on jedyne co on lubi, kocha w życiu, to jest żarcie i się nie zdenerwował, to jest dziwne.
Dobra. Dobra, ja ci zaraz pokażę, jak zdenerwować go, dobra? Bo ja wiem. Ja go całe życie denerwuję. Dobra, <laughs> słuchaj. Mam taki pomysł, żeby ustawić, że niby się całujesz z Adamem i chcę to pokazać dredziarzowi.
Mhm.
Że po prostu tak będzie zdjęcie wyglądało, wiesz o co chodzi? On tak już robił.
Będzie lizak.
Po prostu tak to będzie wyglądało.
A może ty chcesz się lizać z Adamem, co?
Cicho!
Ja zadałem?
Ty tak wyglądasz, jakbyś chciał?
Nelly!
No.
Ziemia do ciebie. Słuchaj, to musi być tak, że to będzie wyglądało tylko jakbyś się całowała z nim, ale to tak nie będzie. Po prostu tak, wiesz co, taka perspektywa będzie.
Mhm.
Proszę. Błagam, pomóż mi. Błagam.
I ty chcesz, żebym ja ci pomogła wkurzyć swojego chłopaka, tak?
Tak, a ja to potem po prostu pokażę dredziarzowi i mam nadzieję, że dredziarz... Co ty powiedziałeś?
Ty chcesz, żebym ja ci pomogła wkurzyć własnego chłopaka, tak?
Tak.
Pamiętaj, że straci 5 stówek, które mógłby wydać na ciebie.
Dobra? Aha.
A no właśnie! <laughs> No ty jakiś biznes.
A po której ty jesteś stronie? Dobra, odpalę ci połowę.
Dobrze, pomogę ci.
Tak? I love you.
Tak, pomogę ci. I love you too.
Dobra, idziemy do Adama, chodź. O, o wilku mowa.
O, co?
Adasiu, kuzynie kochany, musisz...
Nie, ja już zakończyłem ten odcinek.
Nie, jeszcze nie.
Tak.
Musisz mi pomóc wkurzyć dredziarza.
A co ty taki zdenerwowany?
Nieważne, zobacz sobie na kamerze. O, masz wszystko udokumentowane. Na pewno będziesz ucieszony.
Strasznie zdenerwowany jesteś.
No ale dziwisz mi się?
Nieważne, dobra, słucham, o co chodzi? O co chodzi?
Dobra, słuchaj, musicie zrobić zdjęcie z Nel, jak się niby całujecie. Oczywiście tylko będzie tak wyglądać, po prostu taka perspektywa i w ogóle. I chcę to pokazać dredziarzowi, żeby go wkurzyć.
Myślisz, że dredziarz się zdenerwuje?
Tak, jeżeli ją kocham, to chyba powinien się zdenerwować, prawda?
A masz telefon w ogóle, żeby zrobić zdjęcie?
Zdenerwuje się?
Nie, nie mam telefonu.
Ale szkoda, no cóż.
Dobra, znaczy...
To był sarkazm, Nel.
Nie uda się.
Mi mimo wszystko nie chce się występować w tym odcinku już.
No proszę!
Weźcie kogoś innego, weźcie kogoś innego.
No jesteś moim kuzynem, no pomóż mi!
No ale weźcie kogoś innego, macie tutaj jeszcze trenera i jaszczura, to weźcie go.
Nie! Ale oni są brzydcy.
Aha, i się wkurzą, i się Hubert wkurzy na trenera albo Jaszczura.
A co, on nie wkurzy się, że trener się całuje?
Przekalkuluj to.
Proszę cię, ale o nich by się nikt nie wkurzył.
Aha, to wkurzy się tylko o mnie się wkurzy, tak?
Tak. No proszę, proszę!
No dobra, zróbmy to zdjęcie szybko i...
Adasiu. Dobra, dobra. Kamuś, podtrzymasz mi kamerę? Dobra.
Bardzo chętnie.
Weź jakoś tutaj stań.
Ale po chuj, kurwa.
Dobra, przestań!
Ona przeklnęła.
Ale ona już zakończyła swoją przygodę.
Ona zakończyła, no.
Ja już zakończyłam
Stawaj tutaj.
Aha, bo ona
swoją
Nie,
zakończyła, dobra.
karierę.
najlepiej... Ale ty właśnie musisz mi pomóc zrobić to zdjęcie, bo ty jesteś w tym najlepszy. Kamuś specjalista.
Dobra, ja założę kaptur specjalnie, żeby to bardziej można było zakryć.
Weź ją tak normalnie, tak wiesz, tak. Agresywnie.
Boże, ale ja widzę, jaką ty
No dobra, dawaj.
Dobra,
Poczekaj, włączę nagrywanie jeszcze raz. 3, 4, akcja.
Grube!
Co? Starczy wam tyle? Już jestem wolny?
Tak, ja ci bardzo, bardzo ci dziękuję za pomoc.
Dziękuję.
I love you, I love you.
I co ja mam zrobić, jak dredziarz teraz do mnie przybiegnie, będzie się spinał?
Ja cię pierdolę.
To jest za grube. Dobra, dobra, teraz idziemy do niego.
Nie, nie mam w domu jak coś, nie?
Idę do niego. Daj mi telefon. Dobra, to ja do niego idę. Dredziasty, dredziasty, dredziasty. Chciałam ci coś pokazać. Udowodnić, że twoja dziewczyna no nie jest taka święta. Patrz. Patrz, co ona wyprawia. Z Adasiem na boku.
Wow.
A tam było grube lizanko.
Wcale nie widać, że to jest ustawione.
Nie, nie jest.
<laughs> Wcale nie widać, że to jest ustawione.
Stary, tam było...
No, przecież widać.
Tam było grube lizanko.
Ale widać, że to jest ustawione.
Ale tam lizali się porządnie.
Tak, lizali się porządnie. Naprawdę? Nie, nie.
No tak.
Weź, ale ty jesteś, wiesz co, jesteś tak słaba, nie umiesz tak grać, udawać.
Ale oni się tam całowali!
Byś chociaż... Ona nawet nie umie udawać.
Nie, ale serio lizali
Ale
No ale to
się.
oni się tam całowali!
widać. No dobrze, No.
Serio polecieli w ślinę, tak.
Tak. No.
Naprawdę.
No zapytaj się jej.
Tak.
No tak.
No czemu się tak długo zastanawiasz?
No bo po prostu nie mogę swojej reakcji, że masz w dupie to.
Dobra, weź. No bo ja w to nie wierzę, no.
Jak w to nie wierzysz?
A i że ja mam teraz przekląć, tak? W tym momencie, że jestem zły. Teraz mam zagrać złego, że o, jak ona mogła tak zrobić, czemu ona to zrobiła? Ty byś tak zrobiła, tak?
Tak.
A, no to możesz już wyjść.
Jakbym kochała swoją drugą połówkę, to tak bym zrobiła.
No ale ja jej ufam. Ja jej ufam. I wiem, że tego nie zrobiła. To jest ustawione.
Dobra, weź. Co to jest?
No nie wiem, no powiem ci, że masz problem.
No mam problem.
Ma w nią wysrane po prostu pewnie.
Co?
No co?
Po coś przylazł?
A po co przyszedłem?
No.
Żeby was ponagrywać.
No co, nie można sobie poleżeć?
Właśnie.
Co? Co? A, to ty coś sugerujesz, tak? Że coś robiliście?
Nie no, leżymy, odpoczywamy.
Odpoczywacie, tak? Jaszczurka, odpoczywasz?
No, a...
Smakował ci obiadek?
Tak.
Bardzo ci smakował obiadek?
Tak.
Oj, widzę, że nie, Jaszczurka.
Bardzo dobry był obiad.
Widzę, że ci nie smakował.
Niedobry był.
A wiesz co? Na następny raz zrobię?
Co?
Zastanawiam się, czy Coca-Colę wolisz do obiadku, czy może coś innego?
Wiesz, że ja zjem wszystko i to mnie w ogóle nie zdenerwowało.
Jakiś inny dodatek? Nie, no widzę, że cię zdenerwowało, Jaszczureczko.
Nie.
Widzę, że cię, Jaszczureczko, zdenerwowało.
Nie.
Jaszczureczko, następnym razem masz kolę w śniadanku.
Nie zdenerwowało mnie.
To zobaczymy, czy cię nie zdenerwuje. Kola. Leci kola. Przysięgam ci, że wyleję ci kolę. Cały litr.
Nienawidzę cię.
Cały litr.
Ale kola jest gazowana, no już nie przesadzajmy. No to jednak może by mogło nie smakować.
Wystarczy, że przeklniesz i obiecuję, że nic ci nie wleję.
Ja nie przeklnę, nie sprowokujesz mnie, jestem oazą spokoju.
Nie jesteś oazą spokoju, Jaszczureczko.
Jestem oazą.
Nie jesteś, bo widzę, jak jesteś zdenerwowany. Widzę, jak się oczka świecą.
Jestem oazą.
Widzę, jak się oczka świecą i...
Oazą jestem.
Oazą, oazą. Dobra, i tak cię dzisiaj zdenerwuję. Ci to gwarantuję. I tak cię dzisiaj zdenerwuję.
No zobaczymy kto kogo, no zobaczymy, zobaczymy.
Jaszczureczko. Poczekaj na kolację.
Powiem ci tak, słabe te żarty. Chcesz, żeby przeklnęła? Pokazać ci?
Mi to bez różnicy.
Ja wiem, że szczerze, mi też, ale zrobię to, bo... No bo tak, masz kamerę.
Ale po co?
No z ukrycia musisz nagrywać. Chyba o to mi chodzi, tak? Żebyś z ukrycia nagrywał.
Ale to po co tak głośno gadasz, że możesz usłyszeć?
Nie, nie usłyszę, masz.
Jak mam to z ukrycia nagrać?
No, schowaj się, zabieraj jej szlugi.
Chodź, mały. Dobra, ja idę jaszczura powkurzać. Bo wydaje mi się, że jaszczur już jest zdenerwowany ostro.
A już masz plan?
Jaszczurka na pewno. Ale masz słodziaka pięknego. Co się dzieje? Nie. O, ej, ale nie rzucaj! Ej, no!
Jesteś chora jakaś, nienormalna na głowę. Co się drzesz?
Już jest nagrane.
Przegrałaś. Fajne żarty?
Ale co?
Jezu, ale ty jesteś łatwa i prosta.
Ale co?
Wystarczy tobie wyrzucić szluga i co?
No co, jak przeklęłaś, jest nagrane.
No zostaw, nie. Ej, przestań, przestań. Nie wiem, czy to się w ogóle opłacało. Nie wiem, czy te krzyki są warte tych pieniędzy i tego wszystkiego, tego zamieszania.
Nie robi mi się tak dobrze, a ty nie!
A mi też się tak nie robi. Co to za żarty są jakieś ustawiane filmiki?
Ale ja mogę, a ty nie! A mi jakieś bajki mi wywalasz!
Co, ale co ty możesz? Ty nic nie możesz, no. Ona jest nienormalna, stary. Ja mam w dupie te pieniądze i ten odcinek i te filmy.
I gdzie są papierosy?
Zobacz, jak ona się zachowuje. Ja mam gdzieś to, stary, że ja wygram, czy ja nie wygram. W dupie mam tą kasę.
Gdzie są te papierosy?
Co? Nie mam.
Masz!
Nie mam.
No oddaj mi!
No nie mam. Nie mam.
No dobra, oddaj, już przeklęła.
Dobra, przekleństwo numer 2, czyli dwa przekleństwa w jednym.
Zostałem tak naprawdę ja, jaszczur. W sensie, no nie wiem, jak go sprowokować do tego, że przeklął. No jest ciężko, naprawdę ten człowiek w ogóle się praktycznie nie odzywa do mnie teraz.
W taki sposób, jak Maciuś mnie sprowokował.
To znaczy?
No, nie widziałeś?
Nie.
No to musisz obejrzeć, ja ci nie powiem. Nie było przyjemne. O.
Poczekaj, obejrzę.
I co?
Nie no, stary, za grubo.
Za grubo, nie? Ale to on poleciał za grubo.
No. No tak, no.
A co on zrobił?
No tak.
Na matkę mu wjechał, to już przesada taka.
Na twoją mamusię kochaną?
Tak, na moją mamusię kochaną.
Moją ciocię? Zabiłabym go.
Uff, zostaliśmy tylko my, jaszczurka.
Tak?
No.
No to chodź, idziemy. Ja ci coś fajnego pokażę u ciebie w pokoju, wiesz?
A co? No co, włożyłeś jajka mi pod spód? Stary, ja się nie zdenerwuję tak łatwo.
Niespodziankę mam dla ciebie. Tak.
Naprawdę musiałbyś odwalić coś grubego. No.
Ja zawsze na grubo. Albo grubo, albo wcale.
Aha, czyli co zrobiłeś? Okno mi wybiłeś, czy co?
No chodź. Patrz. Nie masz film do wysłania?
No.
Na daily?
<laughs> Na twojej karcie.
Nie.
Ja się tak nie zdenerwuję, stary.
W śmietniku i usunąłem jeszcze ze śmietnika, żebyś nie wyciągnął. Nie mam na karcie. Przecież nawet ja mam inne wejście niż ty. Nie masz filmu na daily.
Nie zrobiłbyś tego.
I co ty na to? No to sobie sprawdź, no nie masz. Nigdzie nie schowałem ani nic.
Nie zrobiłbyś tego, stary.
No zrobiłem. Sprawdź sobie na tym, na aparacie, jak usuwałem. Nagrałem to.
Nie zrobiłeś tego.
No, zrobiłem.
Ja nie mam filmu na jutro. W sensie ten tylko co nagrywam.
No to widzisz, pech.
Nie zrobiłeś tego.
No zrobiłem, no mówię ci, no. Czemu ty mi nie wierzysz? Śmiałem sprawę, żeby zrobić, to przeklął.
Ale nie rozumiem, to obiad za dzień mojej pracy? Ty jesteś normalny?
Bo ty kochasz filmy robić, a ja kocham jedzenie, tak? To są dwie nasze najważniejsze miłości. Zacząłeś.
Czyli co? Ty, nie.
Poruszyłeś najważniejszą dla mnie rzecz, to ja poruszyłem najważniejszą dla ciebie. Co ty myślisz?
Nie rozumiem, to ty usunąłeś mi film ze względu na to, że ja ci nalałem Liptona do jedzenia? Ty jesteś normalny?
Barka mi nalałeś.
No ale w dupie to mam, co ci nalałem. Ty jesteś normalny? Jeżeli to zrobiłeś...
Ja sprawdzę na kamerze.
I co? Uwierzyłeś mi?
Co ty zrobiłeś?
Co? No.
No co zrobiłeś, się pytam.
No film ci nagrywam, żeby był dobry.
Usuwając mi poprzedni.
No ale ten będzie lepszy.
Nie.
No chyba o to chodzi w tym filmie, tak?
Nie o to chodzi w tym filmie.
A o co? A po co tak podchodzisz?
Żeby...
Nie zdenerwowałeś się?
Co ty k***a zrobiłeś?
Ale co?
No co zrobiłeś, się pytam!
No nic, no usunąłem. I przegrałeś teraz film, tak?
Ale czy...
Ale co? No ale po co na mnie krzyczysz? Przegrałeś, tak?
Ale mam ci zajebać w ryj?
Nie. Ale przegrałeś, widzisz? Mówiłem, że przegrasz. Przekląłeś. <laughs> Lamusie.
Wiecie, co ten kretyn zrobił? Usunął mi film.
Co ty gadasz?
Ale wygrałem. Ale wygrałem z tobą teraz!
Ale, bo widzisz, on tak samo przesadził jak Karzeł.
Na jutrzejszy. Na jutro.
On tak samo jak Karzeł przesadził. I za to powinien dostać.
Ale ty jesteś tępy!
A powinien na kolanach przepraszam za to, albo mordę dostać.
Wiesz co ja bym zrobiła? Wywaliła go z domu. Z kanału, całkowicie.
Albo ryj powinien dostać, moim zdaniem.
Dlaczego? Bo robię dobry film?
Tak.
Niszcząc poprzedni, tak? Usuwając poprzedni film. I to jest, uważasz, że to jest cena, żeby wygrać 500 zł, tak?
Ale wygrałem. Ale miałem tak...
Żeby 500 zł wygrać.
Sam mi kazałeś zrobić tak, żebyś przeklął. A co miałem innego zrobić? Ty jesteś inaczej by nie dało rady.
Mogłeś gdzieś to w ogóle przerzucić.
Stary, to jest cios poniżej pasa, jesteś śmieciem, nie? Jesteś śmieciem, stary.
Mogłeś przerzucić to na inną kartę SIM, udać, że to usunąłeś, coś, żeby to było.
No tak, cokolwiek po prostu.
Nie, bo wtedy by się nie wkurzył, on by się dowiedział.
Ale nie! Jakbyś to dobrze zagrał, to byś nie dowiedział.
Stary, jesteś śmieciem, nie? Ja nie wiem, co mam wam powiedzieć. W sensie, to jest cios... Żałuję, że nagrałem ten film, żałuję, bo to jest już cios poniżej pasa. To jest, no nie wiem, co mam powiedzieć. To ten... Nie dość, że straciłem pieniądze, to jeszcze straciłem poprzedni film, w sensie... W dupie to mam, zapłacę mu te 500 zł, ale tak się nie robi. Dobra, widzimy się jutro o 15:30. Najgorszy film, jaki kiedykolwiek nagrałem, przepraszam was za niego.